Siemano, ja jestem Kamszym i witam was w kolejnym odcinku Co nowego u mnie. A na początku tego odcinka wylosujemy jednego szczęśliwca, który dał komentarz, subskrybuje kanał i dał lajka pod filmem pod ostatnim odcinkiem z Co nowego. I chciałbym wam tutaj przypomnieć, że co tydzień będę wrzucał odcinki z Co nowego u mnie, znaczy będę się starał. I co tydzień będziemy losować jedną osobę, która dostanie jakąś nagrodę, niezależnie od serwera. Zazwyczaj są to rzeczy po prostu z Nosmarketu. Więc subskrybuj kanał, zostaw komentarz ze swoim nickiem, na jakim serwerze grasz i daj lajka pod filmem, a za tydzień może i ty wygrasz coś. Także kopiujemy sobie link, wklejamy tutaj, dajemy tutaj duplikaty, żeby nam się nikt nie skopiował. No i mamy tak, 9 komentarzy bierze udział, jeden z nich to pewnie jest mój, więc będziemy losować jeszcze raz, jeśli on wyleci, i losujemy wygranego. O, tutaj nikt nie dał komentarza, więc losujemy jeszcze raz. I kto wygra, kto wygra? Wygrywa Igorek z Valehira. Także napisz do mnie na grze, na Valehirze, podam niki pod twoim komentarzem i zgłoś się po prostu po odbiór nagrody. Także zostawiajcie komentarze ze swoimi nikami, a może w następnym tygodniu i ty wygrasz. Odcinek zaczynamy od godziny rajdów Alzanora. Codziennie też staram się robić limity, głównie po pepeki do SP.
We were walking other ways. Now listen, ain't it crazy? Wish you the best in your journey. Last time I saw you, lady, last time I saw you, we were walking other ways, walking other ways. Now listen, ain't it crazy? Ain't it crazy? Wish you the best in your journey. Wish you.
Dzienny rajd na glacy. A także staram się coś tam zawsze levela dobić. Tutaj level up 71 AW.
Dzienny Paimon i Kirolas.
Stop. The memories flooding my head, and just like the waves, babe, we were endless. Drowning in your eyes, pull me in your tide. Do you still remember
Jako że często wchodzę na grę o takich godzinach, że zbytnio nie ma jeszcze ludzi, to robię wszelkie dostępne misje. Tutaj misja na partnera Amore.
slipping away before your eyes are right into the night? It feels better when you're frozen inside my mind. Till the clock runs out, all eyes on you. When the sun goes down, it's just too soon. When you take me away, oh, I can't refuse it. Give me your soul before you lose it. Will it last until tomorrow? It's fading now, I don't know. You're young and wild, there's still our eyes on you, they're watching over. Keep your composure, be your controller. Circling round and round we went, could you take me home again? Fireworks all in your eyes, telling me that it's alright. Till the clock runs out, all eyes on you. When the sun goes down, it's just too soon. When you take me away, oh, I can't refuse it. Give me your soul before you lose it.
I przed nami 2 godziny Alzanorów, może w końcu coś dropnie fajnego.
Just take a breath and take it deep to show the world that you can see a life that's full of wonder, but it will never be enough.
Ale jak widać, nie tym razem. Dodali w końcu do gry partnera Amore, która daje szansę na kryta, więc próbujemy ją wbić na eskę.
I felt so light in the water until you pulled me right under. This rift between us is deep, it's tearing at the seam. Take a breath, take it deep. The world you can see.
Trochę tych prób było, ale udało się, więc idziemy dobić następne skille. Niestety nie są za dobre. Opening boxów po limitach.
I felt so light in the water until you pulled me right under. This rift between us is deep, it's tearing at the seam.
Kolejny rajd na Glacy i w końcu dostałem tytuł z niego. Głównie dla nich właśnie robię te rajdy.
Put it all behind. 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 Put it all behind.
I odcinek kończymy godziną Alzanorów. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie, zostawcie komentarz, subskrypcję i lajka pod filmem, bo za tydzień znowu losujemy nagrodę i możemy się umówić, że jeżeli będzie 20 łapek w górę, to wylosujemy dwie osoby, jeśli będzie 30 łapek w górę, to wylosujemy trzy osoby i tak co 10 lajków będziemy zwiększać o jedną osobę do losowania.